Księga Ezechiela, rozdział 32. W 12 roku, w 12 miesiącu pierwszego dnia tego miesiąca doszło mnie słowo Pana tej treści. Synu człowieczy, zanuć pieśń żałobną nad Faraonem, królem egipskim, i powiedz do niego: do młodego lwa wśród narodów przyrównywano ciebie, a byłeś przecież podobny raczej do potwora w wodach morskich. Burzyłeś wody swoim ryjem, mąciłeś wody swoimi odnóżami i dreptałeś wokoło w ich falach. Tak mówi Wszechmocny Pan. Rozciągnę nad tobą swoją sieć w zgromadzeniu licznych ludów i wyciągnę cię w moim niewodzie. Rzucę cię na ziemię, zwalę cię na otwarte pole i będą na tobie siadały wszelkie ptaki niebieskie. I nasycę tobą wszelkie zwierzęta całej ziemi. Rozrzucę twoje cielsko po górach i wypełnię zarobaczoną twoją padliną doliny. I napoję ziemię posoką z twoich ran aż do samych gór. Nawet parowy będą pełne ciebie. Gdy będziesz gasł, zakryję niebiosa i zaćmię ich gwiazdy. Słońce zasłonię obłokiem, a księżyc nie zabłyśnie blaskiem. Wszystkie jasne światła na niebie zaćmię z powodu ciebie, sprowadzę ciemność na twój kraj, mówi Wszechmocny Pan. I zaniepokoję serce licznych ludów, gdy poprowadzę twoich wygnańców do narodów w krajach, których nie znasz. Wywołam zdumienie licznych ludów nad tobą, a ich królowie będą drżeć ze strachu z powodu ciebie, gdy przed nimi świsnę swoim mieczem i drżeć będzie każdy nieustannie o swoje życie w dniu twojego upadku. Gdyż tak mówi Wszechmocny Pan: miecz króla babilońskiego spadnie na ciebie. Mieczami bohaterów, a wszyscy oni są pośród narodów najsrożsi, powalę twój tłum. Zniszczą oni okazałość Egiptu i wszystek majestat jego będzie starty. Wytępię wszystkie jego zwierzęta z licznych wód. Już nie będzie ich mąciła noga ludzka i nie zmąci ich kopyto bydła. Potem oczyszczę wody i ich strumienie popłyną jak oliwa, mówi Wszechmocny Pan. Gdy obrócę ziemię egipską w pustkowie, a kraj będzie pozbawiony wszystkiego, co go wypełnia, gdy pobiję wszystkich jego mieszkańców, wtedy poznają, że ja jestem Pan. Jest to pieśń żałobna, którą śpiewać będą, i córki narodów będą ją śpiewać nad Egiptem i nad całym jego ludem. Taką pieśń będą śpiewać, mówi Wszechmocny Pan.
W 12 roku, w pierwszym miesiącu, 15 dnia tego miesiąca, doszło mnie słowo Pana tej treści. Synu człowieczy, narzekaj nad okazałością Egiptu i nad jego chwałą i wraz z córkami potężnych ludów zstąp z nim do podziemnej krainy, krainy umarłych, do tych, którzy zstąpili do grobu. Nad kim górujesz wdziękiem? Zstąp, połóż się z nieobrzezanymi. Padną wśród pobitych mieczem. Przygotowali obok nich łoże dla całego jego wojska. I odezwą się do niego z krainy umarłych najwięksi bohaterowie. Zejdźcie, ty i twoi pomocnicy, i leżcie wśród nieobrzezanych, pobitych mieczem. Tam jest Assur i cały jego lud dokoła jego grobu, wszyscy pobici, sami tacy, co padli od miecza. Ich groby urządzono w największym dole otchłani, a jego lud spoczywa dokoła jego grobu. Wszyscy pobici, sami tacy, co padli od miecza, którzy dawniej szerzyli postrach w krainie żyjących. Tam jest Elam i cała jego ludność dokoła jego grobu. Wszyscy pobici, sami tacy, co padli od miecza, którzy jako nieobrzezani zeszli do podziemnej krainy. Dawniej szerzyli postrach w krainie żyjących, a teraz znoszą zniewagę wraz z tymi, którzy zstąpili do grobu. Wśród pobitych przygotowano łoże dla niego i całego jego wojska dokoła jego grobu. Są sami nieobrzezani, pobici mieczem, którzy dawniej szerzyli postrach w krainie żyjących, lecz teraz znoszą zniewagę wraz z tymi, którzy zstąpili do grobu, i pochowano ich wśród pobitych. Tam jest Mesech i Tubal wraz ze swoim wojskiem dokoła jego grobu. Sami nieobrzezani, pobici mieczem, którzy dawniej szerzyli postrach w krainie żyjących. Nie spoczywają z bohaterami, którzy niegdyś padli, którzy zstąpili do krainy umarłych w swojej wojennej zbroi. Ich miecze położono im pod głowy, a ich tarcze na ich kościach, gdyż lęk przed tymi bohaterami panował niegdyś w krainie żyjących. I ty będziesz pogrzebany wśród nieobrzezanych i legniesz wraz z pobitymi mieczem. Tam jest Edom, jego królowie i wszyscy jego książęta, którzy w swoich grobach zostali złożeni wraz z pobitymi mieczem. Leżą z nieobrzezanymi, z tymi, którzy zstąpili do grobu.
Tam są wszyscy książęta północy i wszyscy Sydończycy, którzy zstąpili wraz z pobitymi. Mimo przestrachu, jaki szerzyło ich bohaterstwo, okryci są hańbą. Leżą jako nieobrzezani wraz z pobitymi mieczem i znoszą zniewagę wraz z tymi, którzy zstąpili do grobu. Gdy ich zobaczy faraon, pocieszać się będzie całym swoim ludem, faraon i cały jego lud, to pobici mieczem, mówi Wszechmocny Pan. Gdyż szerzył on postrach w krainie żyjących i dlatego będzie pogrzebany wśród nieobrzezanych, wraz z pobitymi mieczem, faraon i cały jego lud, mówi Wszechmocny Pan.